Ten pierwszy marsz ma zimną moc, tak w piersiach gra, aż braknie tchu. Czy słońca żar, czy słońca żar, czy chłodna noc prowadzi nas pod ogniem lód. Ten pierwszy marsz to właśnie zew, więc z linii trwa cichutku dział. Batalion gdzieś rozpoczął szturm, spłynęła za nim pierwszy strzał.
Szanowni Państwo, jeszcze kilka minut zostało do godziny siedemnastej, do godziny W. osiemdziesiąt jeden lat temu wybuchło Powstanie Warszawskie. Znajdujemy się na cmentarzu rzymskokatolickim w Radomiu i ktoś by mógł pomyśleć, że przypadkowo, a jednak nie. Radom jest bardzo mocno związany z Powstaniem Warszawskim, nie tylko poprzez ludzi, którzy pochodzili stąd, z naszej ziemi i walczyli w powstaniu, ale także poprzez tych, którzy po powstaniu wychodzili z niego. Radom był jednym z miast przejściowych dla dziesiątek tysięcy uciekinierów z płonącej Warszawy, a także tych, którzy zostali przez Niemców wysiedleni. Za chwileczkę rozpoczniemy oficjalną część naszych uroczystości. O godzinie siedemnastej zawyją syreny. Po niej, po wybiciu godziny siedemnastej, odśpiewamy wspólnie hymn narodowy, a po nim, drodzy Państwo, poinformuję o dalszym przebiegu uroczystości. Proszę o przyjęcie postawy zasadniczej.
Hymn Rzeczypospolitej Polskiej.
Szanowni Państwo, osiemdziesiąt jeden lat temu wybuchło Powstanie Warszawskie. Ten zryw, który dzisiaj upamiętniamy. Pozwólcie Państwo, że bardzo krótko powitam Wojsko Polskie, które dziś jest reprezentowane przez szóstą Mazowiecką Brygadę Wojsk Obrony Terytorialnej. Dziękujemy za obecność panu pułkownikowi Witoldowi Bubakowi wraz z żołnierzami. Żołnierze brygady wystawili posterunek honorowy przed grobem biskupów radomskich. Drodzy Państwo, witam także pana podpułkownika Sławomira Głowińskiego, reprezentującego W C R w Radomiu, a także księdza majora Tomasza Serwina, kapelana garnizonu Radom. Witam także oczywiście pozostałych żołnierzy, którzy znaleźli się dzisiaj na naszych uroczystościach. Drodzy Państwo, pozwólcie, że przywitam także księdza Zbigniewa Gaczyńskiego, proboszcza parafii Świętej Teresy na Borkach, który jest z nami już tradycyjnie. A za chwileczkę głos oddam panu Janowi Rejczakowi. Przypomnę, drodzy Państwo, bo warto o tym pamiętać, że Radom od kilkudziesięciu lat z szacunkiem i pamięcią odnosi się do wydarzeń, które miały miejsce w czasie Powstania Warszawskiego. A wszystko to za sprawą człowieka, którego dziś także będziemy wspominać, księdza biskupa Edwarda Materskiego. To on jeszcze w czasach, kiedy oficjalnie o tym mówić nie było wolno, uczył nas pamięci narodowej, uczył nas o tych wydarzeniach, w których sam jako zaprzysiężony żołnierz Armii Krajowej brał udział w czasie Powstania Warszawskiego. A tę tradycję po jego śmierci kontynuuje i prowadzi Klub Inteligencji Katolickiej, który jest obok dowódcy garnizonu Radom głównym organizatorem tychże wydarzeń. Proszę o zabranie głosu pana Jana Rejczaka. Ja tylko, drodzy Państwo, wspomnę, bo warto o tym pamiętać, że towarzyszy nam od lat sztandar Klubu Inteligencji Katolickiej w Radomiu. Bardzo dziękujemy za tę obecność.
Tradycją naszego klubu jest, że w tym dniu raz tradycją naszego Klubu Inteligencji Katolickiej imienia Stefana Kardynała Wyszyńskiego w Radomiu jest To nasze zbieranie się w dzień pierwszego sierpnia tu przy jego grobie. Ksiądz biskup Edward Materski był zaprzysiężonym żołnierzem Armii Krajowej. I co roku wgłębiamy się w jego refleksję, w jego spojrzenie, w jego wypowiedzi dotyczące powstania. Dzielił się tymi słowami z wiernymi naszej diecezji, także w Klubie Inteligencji Katolickiej, którego był honorowym członkiem. W tym roku przybliżę kilka jego wypowiedzi z początku wojny i z samego powstania. Są one wybrane z wywiadu z księdzem biskupem Materskim, którego udzielił księdzu profesorowi Zbigniewowi Niemirskiemu. Są chwile w życiu. Taki tytuł nosi ta publikacja. Ksiądz biskup Materski w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku miał szesnaście lat. Wakacje tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku spędzałem w Milanówku z kolegą szkolnym mieszkającym w Milanówku, późniejszym księdzem profesorem Andrzejem Zuberbirem. Trenowaliśmy tenis. Ogłoszono mobilizację. Nas jeszcze nie chwyciła. Przez Milanówek jechały pociągi, jeden za drugim. Wagony towarowe pełne były żołnierzy. Na peronie stało dużo ludzi, którzy, gdy tylko pociąg zatrzymano albo jechał bardzo wolno, podawali żołnierzom jedzenie, picie i papierosy. Czynili to z miłości dla tych, którzy jadą bronić ojczyzny. Nagle przyszedł zakaz, że nie wolno nic żołnierzom podawać. Przyczyna? Ktoś podawał napoje i pokarmy zatrute. Pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku mieliśmy rozpocząć semestr jedenasty, by, by po promocji do semestru dwunastego wiosną tysiąc dziewięćset czterdziestego roku zdawać maturę. Zamiast początku szkoły wybuchła wojna. Niemcy szybko zbliżali się do Warszawy. Przez radio wzywano, by młodzi mężczyźni opuszczali Warszawę i udawali się w kierunku wschodnim. Wspomniano, że może uda się zorganizować obronę ojczyzny. Choć nie dysponuję jakąś statystyką, to jestem przekonany, że większość kolegów naszego semestru udała się na Kresy Wschodnie. Doszliśmy aż za Bug. Tam doszła wiadomość o wkroczeniu wojsk radzieckich. Zrozumieliśmy, że trzeba wracać do Warszawy.
Znane stały się wydarzenia zamordowania warszawiaków nocujących u gospodarzy niepolskiej narodowości. Trzeba przyznać, że niektórzy z nich okazywali dużo życzliwości, ale wiedzieliśmy też, że lała się krew. Nie było wyjścia. Utworzyliśmy, a raczej samoistnie powstało, powstała kilkusetosobowa grupa, która maszerowała z powrotem ku Warszawie. Szliśmy w dzień i w nocy. W dużej grupie czuliśmy się bezpieczni. Byłaby, była to swoista pielgrzymka, bo śpiewano pieśni religijne, mówiono różaniec, byle jak najszybciej dojść do miejscowości zamieszkałych wyłącznie przez Polaków. Było tak dużo wędrujących, że o żywność nie było łatwo. Było na szczęście dużo jabłek, czasami one stanowiły główny pokarm dnia. Niech mi będzie wolno tu podziękować matce mojego szkolnego kolegi, która poczęstowała nas gorącym kapuśniakiem. To była duża radość. W początku października dotarliśmy do Warszawy. Po wyleczeniu ran na nogach spotkaliśmy się w szkole. Okupant nie pozwolił prowadzić gimnazjum. Podjęliśmy naukę na kompletach. Było to rzeczywiście nauczanie tajne, prowadzone wbrew zakazowi okupanta. Wiedzieliśmy, że jeśli przyłapią nas na tym nauczaniu, to i nam, i naszym profesorom grozi wywiezienie na roboty do Rzeszy albo obóz lub nawet śmierć. Wielu kolegów z naszej szkoły zupełnie niewinnych, złapanych zupełnie przypadkowo, znalazło się w obozach i często nie przeżyło kaźni obozowych. Komplet uczniów to była grupa pięciu, sześciu uczniów, przeważnie z jednego semestru, którzy gromadzili się w prywatnym mieszkaniu jednego z uczniów, często zmieniając miejsce spotkań. Nauczyciele przychodzili na oznaczoną godzinę i prowadzili zajęcia. Jako uczniowie nigdy nie wchodziliśmy ani nie wychodziliśmy razem, żeby nie zwrócić czyjejś uwagi. Zeszytów, książek nie nosiliśmy w sposób widoczny, najczęściej w kieszeni lub pod koszulą. O jak bardzo ceniliśmy każdą odbytą lekcję. Naprawdę nieporównanie więcej od lekcji, które przeżywaliśmy oficjalnie w czynnej szkole. Powstanie Warszawskie. Punktualnie o siedemnastej pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku odezwały się syreny zwiastujące rozpoczęcie powstania. Pierwszym zadaniem było zbudowanie barykad. Powstawały w błyskawicznym tempie. Widziało się udział dosłownie wszystkich, dzieci, młodych, dorosłych, starców. Szczególnie utkwił mi w pamięci widok człowieka, który podpierając się laską, drugą rękę nosił z córką, z drugą ręką nosił z córką płyty na barykady.
Można powiedzieć, że wszyscy byli jednego serca i jednego ducha, wierząc, że w ciągu kilku dni pierwsza armia polska wkroczy do Warszawy. Odgłosy frontu były bardzo dobrze słyszane przez nas. Cieszyliśmy się, że nie grożą nam łapanki połączone z wywożeniem przez Niemców do kopania okopów obronnych przed przyjściem Armii Ludowej. Nadzieja była powszechna i mocna. W krótkim czasie ulice znalazły się pod ostrzałem i konieczne było kopanie tuneli pod asfaltem, by przejść między kamienicami położonymi z drugiej strony ulicy. Kredą zrobione napisy informowały, dokąd dany tunel prowadzi. Spotykam czasem wypowiedzi, że nie warto było zaczynać powstania, bo tylu młodych Polaków zginęło. Najczęściej mówią to ludzie, którzy zapewne kochają Polskę, ale w powstaniu nie uczestniczyli. Nie biorą pod uwagę, że powstanie miało charakter obronny. Czy wiedzą, ile, ilu Niemcy wywieźliby na wschodni front, który był już pod Warszawą? Czy wiedzą, że my, młodzież czasu okupacji, chcieliśmy uwolnić się z niewoli niemieckiej? Czy pamiętają, że na prawym brzegu Wisły było przy wojsku radzieckim także wojsko polskie? Powstańcy kierowali się pragnieniem wolności, a jest to pragnienie szlachetne. Kierowali się nadzieją, innego wyjścia nie ma, nie mieli. Grzechem przeciwko nadziei jest zuchwała pewność siebie, a zuchwałej pewności siebie wśród uczestników powstania w żadnym wypadku nie było. Wspominając te chwile, trzeba powiedzieć, powstańcy zasługują na największą chwałę. O innych nie chcę mówić. Pamiętajmy jednak, że tysiące powstańców zginęło nie z rąk niemieckich okupantów. Ksiądz profesor Niemirski pyta, czy ksiądz biskup jako zaprzysiężony akowiec używał broni? Nie, nigdy. Pracowałem w dziedzinie duszpasterskiej. Ponadto w naszej dzielnicy było dużo więcej żołnierzy gotowych do walki z bronią w ręku, a dużo mniej broni. Jakie pragnienia dominowały w społeczeństwie w pierwszych dniach powstania? Ksiądz biskup odpowiada, pragnienie niepodległości, radość, że oto skończyła się okupacja niemiecka, skończyła się straszliwa niewola paraliżująca życie narodu. Powstała nadzieja na lepsze warunki życia narodu. Nadzieja, że zbliżająca się armia radziecka i dołączona do niej armia polska odczytają powstanie jako sprzyjającą okazję, aby wejść do Warszawy.
A my słusznie obroniliśmy się przed wywożeniem na front, by kopać rowy, umacniając okupanta i wiedząc, że utrudniamy posuwanie się frontu antyniemieckiego. Pada czasem pytanie, czy społeczeństwo czasu powstania pokładało nadzieję w armii radzieckiej. Może się wydawać, że tak, bowiem rzeczywiście cieszyli się wszyscy, że okupant niemiecki zostanie pokonany. Jednak na pytanie, czy pokładali nadzieję w armii radzieckiej, odpowiem nie. Trzeba bowiem uwzględnić doświadczenia pokoleń czasu powstania, pokale-, pokolenia naszych rodziców i pokolenia młodych. W czasie powstania miałem dwadzieścia jeden lat. Pokolenie rodziców urodzone pod zaborem rosyjskim znało marsz na zachód w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku, znało rok tysiąc dziewięćset dwudziesty. Wszyscy znali radziecką ingerencję z września trzydziestego dziewiątego roku. Wszystkie wymienione daty powodują, że choć pokonanie Niemców było zgodne z pragnieniem Polaków, nie odważyłbym się powiedzieć, że żywiliśmy nadzieję pokładaną w Armii Radzieckiej. Przyszłość pokazała, że walka z powstańcami nie skończyła się. Dziś słusznie stawiamy pomniki ofiarom hitleryzmu i ofiarom stalinizmu. osiemnaście lat temu, podczas sześćdziesiątej trzeciej rocznicy wybuchu Powstania Warszawskiego, prezydent Rzeczypospolitej Polskiej Lech Kaczyński odznaczył biskupa Materskiego za wybitne zasługi dla niepodległości Rzeczypospolitej Polskiej, za działalność kombatancką i społeczną Krzyżem Komandorskim Orderu Odrodzenia Polski. Cześć i chwała bohaterom!
Módlmy się. Boże, w swoim niepojętym miłosierdziu wejrzyj na naszych braci i siostry, którzy stali się ofiarami ucisku, przemocy i złości. Oddali swe doczesne życie w obronie ludzkiej godności oraz wolności Ojczyzny. Obdarz ich nagrodą nieśmiertelności i chwały. Błogosław nam, którzy wspominamy ich imiona i żyjemy na tej ziemi. Spraw, abyśmy potrafili miłować naszych braci tak, jak Twój Syn nas miłował. Ojcze, odpuść nam nasze winy, jak i my odpuszczamy tym, którzy przeciw nam zawinili. Przyjmij naszą modlitwę przez Jezusa Chrystusa, który do końca nas umiłował, a którą to zanosimy za naszych obrońców. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
Proszę delegację o podejście do grobu biskupów radomskich.